Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dziś z racji tego, że mamy minusowe temperatury, to przypomniał nam się temat grzałki do John Deere'a, także zaczynamy. Mamy tutaj zestaw grzałki typowo przeznaczona do John Deere'a. Cały zestaw skompletowany przez nasz zespół. Tutaj grzałkę mamy firmy Defa i ta grzałka już od wielu lat jest w naszej ofercie. A z racji tego, że mamy minusowe temperatury, coraz częściej o nią pytacie, oto w środku znajdziemy instrukcję. Tak wygląda cała grzałka. Wykręcamy sobie korek w bloku, w silniku. No i wkręcamy w to miejsce tą grzałkę. Tutaj już mamy o-ring nawet, więc to nam się ładnie uszczelni. Oczywiście prawdopodobnie musimy spuścić płyn, no bo jak wiadomo, wykręcicie ten korek, no to Wam cały płyn ucieknie, czyli płyn musimy sobie spuścić. Najprościej jest odkręcić przy chłodnicy dolny wąż, ten najgrubszy. No i tam możemy sobie cały płyn spuścić. Warto też pomyśleć, czy niepotrzebna by była zmiana tego płynu. Warto się zastanowić, jak długo już jeździmy na takim płynie. No i takie zamienniki znajdziecie również u nas. My proponujemy Petrygo Heavy. Jest to zamiennik, który na pewno sprawdzi się w John Deere i my właśnie tym zamiennikiem na serwisie zalewamy maszynę. No i oprócz tej grzałki oczywiście mamy również przewód, ale jest to e, pierwszy przewód, czyli montujemy sobie grzałkę do bloku, a ten przewód podłączamy tutaj do grzałki, oczywiście masa do tego. No i to wyprowadzamy sobie gdzieś na wierzch. Nie musimy podnosić maski, wystarczy, że to będziemy mieć gdzieś na zewnątrz wyprowadzone przy ramie, na dole, tam gdzie Wam pasuje. I to cały czas macie zamontowane w ciągniku. To macie przymocowane razem z grzałką do ciągnika. Kolejny przewód, już mamy wtyczkę i tylko to podpinamy sobie w gniazdko. To wpinamy sobie w ten poprzedni przewód, o który Wam pokazywałem, który jest zamontowany na ciągniku, gdzieś na wierzchu, żeby to była szybka akcja, bez szukania gdzieś tam w zakamarkach tamtej wtyczki. Macie wszystko na wierzchu, podłączacie, grzeje płyn, maszyna zimą lepiej odpala. Warto też pamiętać, że zimą, by pomóc maszynie, gdy już ją używacie często zimą, warto pamiętać o tym, żeby zastosować dodatek do paliwa. To na pewno ułatwi start w zimowych warunkach silnika. Ponadto warto też pamiętać, żeby może wymienić przed zimą filtry paliwa. To na pewno też pomoże w tych minusowych temperaturach, że ten układ paliwowy będzie zabezpieczony i na pewno będzie lepiej to wszystko nam pracować. Oczywiście jeśli chodzi o dodatek, możecie zastosować skyda lub dodatek John Deere'owski. Ten skyd jest bardziej właśnie na takie minusowe temperatury, więc warto go zimą stosować, a ten John Deere'owski oczywiście możemy przez cały rok. Obydwa dodatki można ze sobą łączyć, można je mieszać, możecie razem je stosować. Nic się nie dzieje, bo to już mamy przetestowane.
I warto właśnie o takim dodatku na zimę pomyśleć. No i tutaj właśnie mamy cały zestaw. Myślę, że wiele osób skorzysta z tego. Wiele osób już skorzystało, są naprawdę zadowoleni. A gdybyście czegoś nie byli pewni, no to tutaj wyświetla się numer telefonu, pod spodem macie kod rabatowy, który możecie zastosować telefonicznie, jak i internetowo. I myślę, że w tym odcinku to już wszystko. Zapraszam Was na kolejne filmy. Cześć!